No witam Was w niedzielę. E, chciałbym wrócić tutaj do jednego e, tematu, który e, robiliśmy coś koło dwóch czy trzech tygodni temu. Mianowicie chodzi o tego duszka od Aave. I nie wiem jak, ale... Znaczy nie wiem jak, no, jest tutaj testnet do zrobienia, moi drodzy, jeszcze od Aave właśnie. Na sieci Goerli, z tego co tam mi się kojarzy. No i pomyślałem, że tak sobie może zrobimy to i zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. Ja tutaj na dwóch tokenach już zacząłem, także spróbujmy sobie sklejmować tą całą resztę. Nie wiem, jak to będzie chodziło, jeżeli będzie trochę wolno, to, to be-, co się stało? To będę zatrzymywał wideo, ale no zobaczymy, jak to będzie. Dobra, to mam wszystko w kolejkach. Zaraz zobaczymy, czy coś tutaj ruszy, czy nie ruszy. Poczekajmy chwilę. Generalnie ten duszek jest dalej do zgarnięcia. On kosztuje chyba zero przecinek jeden dolara, czyli dziesięć centów. Także jak żeście gdzieś ominęli wcześniej, to, no to możecie sobie go dalej yy, pobrać. Tutaj sobie chwilę poczekałem i widzę, że te dwa coiny w dalszym ciągu nie wchodzą. Także ponieważ no, mam tutaj tego Chainlinka i U S D C, może spróbujmy sobie coś tam przerobić. I tutaj tak, musimy dać te supply'e. No to ja już mam to zrobione, ale zróbmy raz jeszcze, tak żebyście wiedzieli, o co, o co chodzi. Jednak nie chodzi ta strona jakoś za szybko i tak się zastanawiałem, bo mam jeszcze jeden projekcik taki bardzo e, początkujący, gdzieś z końca zeszłego roku, tam się póki co bardzo nic nie dzieje. Ja sobie dołączyłem i tak myślałem, czy nie połączyć po prostu jednego e, filmu z drugim. Ale skoro to tak chodzi troszeczkę wolno, to e, skupię się tutaj na tym Aave, a o tym drugim nagram Wam po prostu osobny odcinek. I tutaj e, zrobimy to może w ten sposób, że nie będę tak podczas filmu wrzucał czy tam supplyował A dodajmy. A nie, E T H to ja mam. Nie będę supplyował wszystkich tych monet, tylko po jednej po prostu, a każdy z nas, czy każdy z Was sobie to po prostu powtórzy. Dobra, czyli mamy tutaj supply. Zobaczmy, co jest w details. Aha, no coś tam jest. Wallet balance. No dobra. E, czyli mieliśmy E T H. Zróbmy sobie jakąś małą wypłatę. Ciekawy jestem, co z tego będzie, bo pamiętam, e, w zeszłym roku, tylko nie bardzo kojarzę, o co tam chodziło, ale Aave w formie airdropa wypuściło bodajże dwa miliony dolarów w ich tokenie, także mm, jeżeli to by było, e, jeżeli to było, e, za jakiś testnet, chociaż no, wątpię, ale kto wie, mówię, nie, nie pamiętam, e, no to byłoby fajnie. No ale pamiętajcie, tu nie ma tych całych pewniaków, więc ja tam się nie nakręcam. Mm, mieliśmy withdraw, a tu jest znowu supply. E, aha, a tego nie mamy znowu. Mm, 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 mm. Czekajcie. Mm, spróbujmy tutaj, to było, e, w tym supply'u, nie w tym supply'u, przepraszam, tutaj w details i spróbujmy sobie mm, tutaj sfaucetować tego weta. Może tak pójdzie, powiem, że nie wiem. Aha, no coś tam jest w kolejce. No to dobra, czyli to jest chyba to, co robiliśmy. A nie, też nie. Ale może po prostu, no nie wiem, może ten supply, e, który tutaj żeśmy przed chwilą robili, może to jest to właśnie tutaj z tego. O, zaraz zobaczymy, co tutaj piszą. Nie, dobra, szkoda czasu. Chociaż zaraz, nie wiem, o co chodzi z tym monitorem, powiem wam, że on sobie tak mruga. Mm, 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 mm.
Fajnie, jakby się udało za... Aha, nie ma powera, no to dobra, nic nie zrobimy. Wracamy w takim razie, trochę szkoda. E, ale dobra, mieliśmy withdraw, mieliśmy ten supply, mieliśmy, znaczy nie mieliśmy, no bo nie ma tego. Mm, weźmy sobie tutaj w takim razie, e, co my tu dostaliśmy. O, Aave weszło. Dobra, to zróbmy sobie może Aave'a, o ile jest, nie ma. E, U S D C i Chainlink. No to pożyczmy sobie trochę, trochę U S D C. Zróbmy borrow. Niestety, ale to kolejny teścik, do którego trzeba będzie wrócić za jakiś czas, to sobie nie zapomnijcie. Hmm, chyba że jakoś ta strona no tak się poukłada, że będzie w miarę sensownie chodziła, no to, no to wrócę do Was z jakimś filmem, bo może też coś zauważę, że po prostu coś się zmieniło. Także żebyśmy tutaj e, wszyscy mieli rękę na pulsie. No ale zobaczymy, jak to tam będzie. Nie mam dzisiaj niestety dla Was żadnych Galaxy, żadnych dropików takich w cudzysłowie pewnych. Nic z tych rzeczy, żadnych N F T-ków. Skupiamy się na samym Aave. Także trochę nuda. Ale niedziela, także chyba możemy sobie na to pozwolić. No bo ile można. Ja tutaj jestem ogólnie jeszcze na ich Discordzie, tylko powiem Wam, że jakoś kilka dni temu y, założyłem po prostu drugiego Discorda na drugim kompie i nie mam Wam jak tego pokazać, ale tam wszystkie te y, zaproszenia, czy tam linki, zwał jak zwał, y, to Wam zostawię, żebyście mieli no, dostęp po prostu, tak? O, zobaczymy, czy mam token, czy nie, bo powiem Wam, że nie pamiętam. Nie mam. No to dodajemy. E, dobra, i mamy borrow. Zobaczmy, co jest tutaj w details. Aha, no to jest to, co tam mieliśmy wcześniej. Wracamy na dashboard. E, zróbmy jakiegoś repaya, niech to będzie też na U S D C. Niech będzie to dziesięć. Zróbmy approve'a. Repay.
No i elegancko nam przeszło, jest repay. Tu jeszcze możemy zrobić na stable, switch rate, potwierdzamy i mieli, i mieli, i mieli. Dobra, zatrzy-, a dobra, już nie muszę zatrzymać. Sprawdźmy faucet, D A I nam jeszcze nie wszedł. E, no trudno, zobaczmy, co tutaj jeszcze w ogóle mamy. Co to są za detail? Wszystko to samo. Staking się da jakiś. Może nie dajmy stu. O, nie dajmy stu, a daję sto. Brawo ty. Aave bardzo mocno y, stoi tam w tych wszystkich mm, statystykach, także nie napalam się oczywiście, ale biorę pod uwagę coś takiego, że faktycznie mogą tutaj się zrewanżować za ten teścik. No ale zobaczymy. No i przeszło. Mm, wróćmy. A nie, dobra, tutaj jeszcze tego zobaczmy. E, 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 e. Borrow. A dlaczego borrow? No dobra, to zróbmy jeszcze tutaj jakiegoś borrow na tym G H O, chociaż w sumie to powiem Wam, że nie bardzo wiem w ogóle, skąd on się wziął, ale się wziął. No i poszło. Zobaczę, wiesz co jeszcze, e, zobaczę jeszcze, wiecie co, e, skąd ten G H O mi się pobrał, bo nie bardzo wiem, także zatrzymam. No dobra, ja go chyba po prostu pożyczyłem i stąd on mi się wziął w portfelu. E, no, także, e, tak powiedzmy, że mamy ten test zrobiony oczywiście na jednym tym, e, tokenie, mm, więc przeklikajcie sobie całą resztę, e, tak żeby mieć no wszystko tam poodhaczane. No i tyle. Dzięki bardzo. Miłej niedzieli, trzymajcie się i do następnego. Cześć.